Nikodem Jeżewski z nami, bohater walki wieczoru. E, powiedz, jak nastrój?
Yy, bardzo dobrze, witam wszystkich. Czuję się ok, fizycznie, psychicznie przygotowany. Wszystko jest na razie na luzie i tak mam nadzieję, że pozostanie do końca.
Co wiesz o rywalu? Bo z tego, co patrzyłem, tam widziałem jego jedną walkę, taką tą remisową. Ona jest w internecie z tym zawodnikiem, który potem zdobył mistrza Unii Europejskiej w wadze średniej. Generalnie jeszcze nie przegrał przed czasem, to jest jakieś wyzwanie.
Wyzwanie jest zawsze, pamiętaj o tym, że to jest boks, pamiętaj o tym, że mnie nie było długo znowu w ringu. Yy, jakbyś przybliżyć moją karierę, to czasami jest tak, że po prostu mam długie odstępy między walkami i mam nadzieję, że tutaj nie będzie większego wpływu na to, bo czuję się przygotowany, aczkolwiek trzeba być skupionym. Ja nigdy w mojej karierze nikogo nie zlekceważyłem, na pewno nie zlekceważę żadnego przeciwnika, a dodatkowo w stawce jest yy, fajny, miły, yy, miła rzecz, czyli pas Międzynarodowego Mistrza Polski, także będziemy się bić.
Dobra, bo zatrzymałeś się trochę na etapie takich rywali jak Prochazka, wcześniej był Bryant, wcześniej jeszcze był Lodi. Powiedz, czy gdzieś tam patrzysz troszeczkę wyżej, żeby gdzieś kolejni rywale może podnosili cię chociażby w boksreku?
No pewnie, że tak, bardzo, bardzo dobre spostrzeżenie i ja jestem cały czas na tak, tylko to jest bardziej pytanie do promotora niż do mnie. Przecież ja głośno i wyraźnie mówię, nikomu nie odmawiam, chętnie wychodzę do ringu i boksuję. No to jest moja praca, ja nie będę boksuję, żeby, żeby kogoś unikać czy, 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 czy coś z tych rzeczy, tak? Życzę sobie coraz lepszych przeciwników i mam nadzieję, że tak będzie, ale to jest pytanie tutaj do promotora, bo ja też jako prywatnie po prostu w pewnym momencie mogę stracić gdzieś chęć czekania na to, co ma się wydarzyć i po prostu gdzieś wiecznie żyć marzeniami, tak? To musi w końcu nadejść ten przełom, no i mam nadzieję, że on nadejdzie niedługo, tylko pamiętajmy też o tym, ja też się uspokajam troszeczkę w głowie tym, że mamy tak zwaną pandemię na całym świecie, no i nie jest łatwo zorganizować walkę, co dopiero galę i jeszcze zawodnicy po prostu się cieszą, że boksują. No, no dzisiaj y, czołowi pięściarze różnych kategorii, różnych nacji boksują z różnymi naprawdę zawodnikami, czy lepszymi, czy gorszymi, nikt nie narzeka, bo zawodnicy sami cieszymy się, że możemy po prostu zaboksować, tak?
Ale zobacz, tak patrząc szerzej, to twoja sytuacja jest bardzo dobra, bo jesteś twarzowym pięściarzem, jeśli mogę tak powiedzieć, swojego promotora, który jest jednym z większych promotorów w drugiej stacji, czyli w Polsacie. Także to jest chyba dobra sytuacja, patrząc na to, że jakby no masz dużo możliwości dzięki temu.
Oczywiście, jak najbardziej. No jest to z, z rozwojowego punktu widzenia biznesowego również bardzo dobra opcja, ale na to też się przekłada, że jeżeli mają być widowiskowe walki, to muszą być nazwiska, które przyjadą do Polski bić się z Jeżewskim i najlepiej, żeby to były jeszcze nazwiska znane, tak? Żeby kibic, czy oglądający telewizor, czy przychodzący na galę wiedział, z kim dany zawodnik walczy, z nas Polaków konfrontuje się i żeby były po prostu emocje, tak? I przed walką, i w trakcie walki, a najlepiej jeszcze po walce, także zobaczymy, jak będzie.
Głupie jest tak wybiegać jakby przed rywala, który jest już za dwadzieścia cztery godziny, natomiast e, powiedz tak, patrzysz sobie czasem nawet chociażby w BoxRec i te nazwiska, które są przed tobą, które są kuszące.
Yy, powiem Ci szczerze, że nie mam tutaj, jak to się mówi, yy, żadnych problemów z powiedzeniem, z którymi zawodnikami chciałbym się zmierzyć. Yy, na dzień dzisiejszy na pewno jest to Przemysław Saleta, yy, Maciej Myszkin, yy, no i jeżeli zrobiłby wagę, to zapraszam do ringu Mateusza Borka.
A co się stało takiego?
Nie no, po prostu nic się nie stało. No zapytałeś mnie o zawodników, z którymi chciałbym się mierzyć. Także pozdrawiam panowie i mam nadzieję, że niedługo spotkamy się w ringu.
Dobrze, nie będę ciągnął tego tematu, bo się skończy.
Generalnie oczywiście ja, ja sobie robię. Yy, powiem Ci szczerze, że jest zawodnik na przykład Niemiec yy, boksujący Artur Mann. Nie wiem, czy kojarzysz. Yy, fajna walka, uważam, żeby była na pewno.
No wygrał z, z tym zawodnikiem, który dał równą walkę Włodarczykowi, z Hartem. Tak?
Z Hartem, walczył również z Oleksiejenką, Olek, yy, gdzie ja walczyłem, także są to zawodnicy, z którymi bym się chętnie skonfrontował. Naprawdę, teraz na biegu nie chcę wymyślać i rzucać tymi nazwiskami, ale to nazwisko jedno, które przy, przypada mi gdzieś tam do, do teraz pamięcią. Był też w mojej głowie gdzieś ten Taylor Mabika, z którym wcześniej walczył Włodarczyk, ostatnio walczył Mateusz Masternak, tak? Świetny zawodnik, który daje rundy. Może jest do końca niebezpieczny oczywiście, ale generalnie daje rundy i to jest też bardzo ważne w boksie, bo, bo, bo jednak doświadczenie, które wynosi z ringu, to jest najważniejsze, tak? Tak mi się wydaje.
Dobra, mówisz o rundach. Ostatnio wszystko raczej tam, ostatnie trzy walki szły na punkty. Tutaj Procházka, który powiedzmy sobie uczciwie idzie z niższej kategorii wagowej, ale nie ma z kolei K O w rekordzie porażek, czyli miejmy nadzieję, że gdzieś tam uda się go upolować.
Nie nastawiam się na to, aczkolwiek powiem Ci, że z punktu widzenia mojego, czysto takiego normalnie, jak mam powiedzieć, jak facet, to jeżeli ja bym jechał na teren obcy do zawodnika dużo wyżej notowanego niż ja, no to poszedłbym na wojnę i zobaczymy, jaki będzie jutro scenariusz, co oni tam, czy on tam przygotował na to. Ja będę gotowy na każdy scenariusz, jestem głodny boksu, także zobaczymy, no. I chciałbym już być w tym ringu, no ale jeszcze muszę troszkę poczekać, parę godzin.
A widziałeś w ogóle jego walki, czy tylko trener oglądał?
Nie, ogląda to trener. Wiesz co, generalnie odchodzę od tego, bo yy, możemy obejrzeć, yy, ja mogę obejrzeć milion razy jakąś walkę, ale danego dnia to może być zupełnie inny zawodnik. Trener yy, raczej jest yy, od tego moim zdaniem, że on wyciąga pewne wnioski, przygotowuje pewne rzeczy i przygotowuje mnie na pewne rzeczy, tak? Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ja na pewno yy, chciałbym pokazać elementy, nad którymi znowu pracowaliśmy z Rafałem, a znowu wróciliśmy do współpracy. Z tego, co chyba mogę sam powiedzieć, chociaż zawsze uciekam od oceniania, to zawsze ten mój boks był urozmaicony, kiedy pracowałem z trenerem Kałużnym i mam nadzieję, że znowu to wróci na odpowiednie tory, tak bym to nazwał.
Ostatnie pytanie. Tutaj jak jest sytuacja ze sparring partnerami? Bo mieszkasz w takim miejscu Polski, które raczej tak super boksem nie stoi, umówmy się, więc jakby no jak to wygląda pod tym kątem? Kto przyjeżdża, gdzie ty jeździsz?
Nie muszę nigdzie jeździć, zawsze w piątek po godzinie dwudziestej drugiej wystarczy wyjść na rynek czy w sobotę i zawsze sparring partnerzy się znajdują, także nie ma problemu. Generalnie rzecz biorąc zawsze te, te, te walki są, nie trwają one długo, ale jest, jest ich kilku. A jeżeli chodzi o Gdańsk i całe Trójmiasto, to po prostu jest organizowany turniej Cruiser, który rusza jutro. I też zawodnicy, którzy startują w tym turnieju, przyjeżdżali do mnie akurat, aczkolwiek z każdą walką jest inaczej, tak? Trzeba się posiłkować tym, co się ma. Niestety tak to wygląda, obojętnie w jakiej części kraju mieszkasz, czy to Kościerzyna, ukośnik Gdańsk, czy to Warszawa. E, aczkolwiek są zawodnicy z różnych sportów walki, bo są to bokserzy, kickbokserzy, czasami przyjdzie zawodnik M M A, no wiadomo, różne rzeczy trzeba konfrontować, bo też różne style zawodnicy naprzeciwko nas wychodzący preferują, tak? Czy pokazują. Także trzeba być na wszystko gotowym. Inaczej, naprawdę pod względem tych przygotowań nie było problemów ze sparingami, ze sparring partnerami, co by nie było, chłop, chłopcy, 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 przepraszam, chłopcy, mężczyźni, koledzy moi z ringu naprawdę nie mieli łatwej przeprawy ze mną na tych sparingach. No ale to wszystko są tylko sparingi, trzeba pamiętać o tym, że walka jest najważniejsza, tak? Także zobaczymy, jak będzie.
Miało być ostatnie pytanie, jeszcze jedno będzie. E, Powiedz, bo tak, mm, czy nie myślałeś, żeby gdzieś tam na te sparingi może za granicę wyjechać, żeby chociażby na takiego Shondella Wintersa w przyszłości być przygotowanym?
To znaczy, to inaczej, to ty mnie teraz nie pytasz o sparingi, tylko pytasz mnie coś...
O konfrontację stylów, nie?
Ty mnie pytasz teraz o, o to, co się stało z Shondellem Wintersem, to ja ci odpowiem. Z Shondellem Wintersem byłem pierwszy raz nieprzygotowany do walki i to wyszło. I ta walka była najgorsza moją w karierze. Na szczęście wygrałem, bo tak naprawdę co by dała ładna walka, którą się przegrywa, uważam jako zawodnik, że lepiej wy, wygrać walkę w słabym stylu, niż przegrać ją w ładnym, tak? I tak to zostawmy, to jest nauka dla mnie jaka na przyszłość, ale to też była jeden z większych, jak to się mówi, bodźców do tego, żeby po prostu podjąć rozmowę znowu z Rafałem Kałużnym i wrócić do niego i do, do, do takiego naszego starego stylu trenowania i przygotowywania się, tak bym to nazwał.
Okej, to dzięki za dziś, czekamy na jutro.
Ja również czekam i pozdrawiam. Dziękuję.